Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z serii trzy pomysły na posty ubezpieczeniowe. Ja nazywam się Mateusz Bukowski, a to jest kanał Insurketing, czyli skuteczny marketing agenta ubezpieczeniowego. Zanim jednak przejdziemy do meritum, mam do Was prośbę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z ciekawymi pomysłami. A teraz zaczynamy. Pierwszy pomysł. Real Time Marketing. To w dużym skrócie obserwowanie bieżących wydarzeń kulturalnych, medialnych, sportowych, politycznych. Jest tego naprawdę bardzo dużo i adaptowanie tych wydarzeń, tego co się zadziało, do komunikacji ze swoimi klientami. A co może być takim wydarzeniem? Może to być jakiś wysoki wynik, wygrana bądź porażka naszego zespołu, kadry narodowej. E, może to być sytuacja z Oscarów. Nie wiem, czy pamiętacie tegoroczne Oscary. John Cena, jak się nie mylę, wyszedł nago. Nago wyszedł na scenę. W zeszłym roku jeden z aktorów uderzył prowadzącego. Pamiętacie? Mieliśmy akcję z misiem na Krupówkach, który kazał sobie za byle co płacić za zrobienie jakiegokolwiek zdjęcia czy nagranie filmu. A czasami też jakiś polityk powie <laughs> kwestię, która również nada się do tego, żeby użyć jej w, w swoich, w swoich komunikatach. Czy warto robić w takim razie R T M-y? Moim zdaniem tak, bo to nas nic nie kosztuje. Dostajemy konkretny pomysł na tacy, wystarczy, że tylko poświęcimy parę minut na to, żeby go zaadoptować, a jeżeli trafimy z przekazem do naszych odbiorców, to on poniesie się bardzo, bardzo szeroko. Więc jak najbardziej tego typu posty R T M-y polecam. Sztuczna inteligencja już na dobre wdarła się do naszego życia. Możemy dzięki niej y, tworzyć wyimaginowane osoby, nagrywać filmy, y, tworzyć artykuły jednym kliknięciem. Możemy kopiować nasz głos, a możemy też nagrywać piosenki. I właśnie na tym ostatnim elemencie teraz się skupię. Ostatnio odkryłem ciekawe narzędzie, nazywa się Suno A I, które po wpisaniu pewnego prompta, zapytania potrafi nam w ułamku sekundy wygenerować do wyboru kilka utworów, e, utworów piosenek, muzyki na dowolny temat, z dowolnym tekstem i w dowolnym stylu. Zresztą posłuchajcie, co mi tutaj wyszło.
Mateuszu, agentem ubezpieczeniowym jesteś ty, z pełnym elanem działasz, nie ma dla ciebie nie. Wiesz, jak przekonać ludzi, żeby kupili to. Twoje umiejętności są na wagę złota.
Mateuszu, mówisz po kolei o każdej polisie. Ochronisz nas od wszelkich strasznych tragedii. Nigdy nie zostawiasz klientów bez odpowiedzi. Dokładnie tłumaczysz, jak działa procedura. Mateuszu, agencie ubezpieczeniowym jesteś ty. Zawsze masz odpowiedź na każde pytanie. Twoja wiedza i zaangażowanie, wartości, którymi się charakteryzujesz. Którymi się charakteryzujesz. Mateuszu, agencie ubezpieczeniowym jesteś ty. Zawsze masz odpowiedź na każde pytanie. Twoja wiedza i zaangażowanie, wartości, którymi się charakteryzujesz.
Suno A I jest totalnie bezpłatny, więc możecie śmiało się nim pobawić, popróbować i stworzyć jakieś ciekawe utwory. Publikowanie opinii innych klientów w działaniach marketingowych jest bardzo ważne, ponieważ wiąże się z czymś, co nazywamy społecznym dowodem słuszności. Publikując opinie innych klientów, pokazujemy, że są klienci, którzy skorzystali już z naszych usług i są z nich zadowoleni. To zachęca nowych klientów do wypróbowania tego samego, ponieważ po pierwsze, buduje zaufanie. Gdy widzimy, że inni ludzie, zwłaszcza ci, z którymi się identyfikujemy, polecają coś, automatycznie zaczynamy temu bardziej ufać. Po drugie, zmniejsza niepewność. Nowi klienci mogą mieć obawy przed wypróbowaniem nieznanego produktu czy usługi, a czytając pozytywne opinie, czują się bardziej komfortowo, wiedząc, że inni byli zadowoleni. I po trzecie, podkreśla wartość. Opinie często podkreślają konkretne korzyści z usługi, co może przekonać innych, że warto je wypróbować i kupić. Dzięki społecznemu dowodowi słuszności, jakim bez wątpienia są opinie innych osób, możemy skuteczniej zachęcić potencjalnych klientów do skorzystania z naszej usługi, bo ludzka natura działa w ten sposób, że ufamy bardziej produktom, gdy poleca nam ją ktoś znajomy, ktoś z rodziny, sąsiad, czy koleżanka, czy kolega z pracy.
No i na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że wykorzystasz któryś z tych pomysłów. Jeżeli nie, to zapraszam Cię do pobrania moich bezpłatnych, trzydziestu jeden bezpłatnych szablonów postów, które po drobnych modyfikacjach możesz od razu umieścić w swoich social mediach. I jeżeli dotarłeś do tego momentu, wpisz proszę w komentarzu hasło dowód. A my widzimy się już w kolejnym materiale.